Hejeczka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy vlog z tego kanału. Dokładnie drugi odcinek, bo tam też stawiałam z września, aż z września, 2 miesiące temu to było, ale nieważne. Ale rozagaram, bo jestem chora. I tutaj Iskierka też się wam przywita, ale no już się wcześniej przywitałam. I dzisiaj sprzątamy stajnię, bo ja co sobotę sprzątam stajnię, coś takiego. I po prostu będę sprzątać stajnię. O. Bo mam naprawdę syf tu. Więc po prostu bardzo, bardzo syf. Po prostu stawiam na to. Dobra, idealnie. Możecie mnie już czasem poznawać, ci, którzy mnie oglądali wcześniej, bo po prostu wcześniej nagrywałam na innym kanale, tylko już go nie mam, mam nowy kanał i miałam tam 160, 70 subskrybentów i muszę od nowa po prostu nagrywać to, bo niektórzy jak mnie oglądali, to mnie już poznają, bo znają Iskierkę, bo tam był unboxing. Znają Iskierkę, znają wszystkie moje konie, ale po prostu trzeba od nowa nazbierać te subskrybenty. Dobrze, że to nie jakieś 1000 lub 500, bo wtedy bym na zawał zeszła po prostu. Jakbym miała od nowa zbierać tyle subskrybentów, nie? A więc teraz sprzątamy stajnię. No. Aha, i przed tym sprzątaniem to chciałam powiedzieć, że będę nagrywać może vlogmasy w święta od 1 grudnia. Vlogmasy do 24 grudnia. No i akurat nie wiem, czy taki vlogmas będzie, bo znaczy będzie, spokojnie, vlogmas będą, ale po prostu problem jest taki, że ja nie mam kalendarzy żadnych przeszykowanych, nie mam żadnych kalendarzy, nie mam po prostu nic, ale po prostu trzeba żyć, po prostu takie życie, po prostu raczej nikt mi nie wyśle z was jakiegoś kalendarza dla hobby horse'ów. O, słońce chyba mam. No. Ale chyba raczej będą vlogmasy nagrywane. Dobra, nieważne, ale sprzątajmy stajnię. Od razu wam będę pokazywać po kolei sprzęty. Czyli na przykład jak takie ogłowie, tylko tu akurat ono no jest takie bardziej zepsute.
Tu jest mój ulubiony kantarek z karmisikami takimi. O, taki mój ulubiony kantarek. Od razu to zdejmuję. Taki następny kantarek. On jest taki, o, taki złociutki jest. Nie jest mój ulubiony, chyba najbardziej go nie lubię, ale... I doszła do tej chwili piękne ogłowie, które ostatnio jest bardzo nowiutkie, najnowsze w stajni. Dlatego no, to jest moje ulubione ogłowie. Następnie jest taki napierśnik, nawet nie wiem, co to jest dokładnie. Wodze do kompletu. A nie widać. Wodze takie czarne, nie jest brąz. Potem wiem, zbyt dużo uwiązów. Pierwszy to jest no po prostu taki zielony. Potem jest taki. Potem jest właśnie ten do tego złotego, ten uwiąz. I jest do tego mojego ulubionego taki jasny róż. O. No. To są moje uwiązy. O, jeszcze jest tam taki czarny. Nie zauważyłam go. No. Następnie są takie kordea dwa, czerwony i czarny. Potem takie, no, najstarsze chyba moje ogłowie, o. Znaczy to fioletowe ogłowie jest najstarsze. A to takie, no, od iskierki w gratisie było. Takie. I wodzę do fioletowego ogłowia. Wchodzimy już w środek. Taka słodziutka marcheweczka. Nauszniki, które nie używam, mogą być na sprzedaż. Mówię, że od Arona to mogę właśnie w gratisie dać te nauszniki za darmo. Więc no, taka derka fioletowa. To nie. Tu mam taką na wyjazdy, ale to nie zmieści się w kadrze. No. Tu jest jakiś. O, tu jeszcze mam takie smaczki. Smaczki kiwi.
I jakaś tam otoczka, dobra. I wchodzimy teraz do tutaj tego pudełeczka. Są tu jakieś jedzonko czy coś. Tu mamy paszporty, karty konia. I pasza. Paszę zrobiłam niedawno, taką pasza. I tu jest taka, no. I to jest pasza dla Iskierki. O. Dobra. To było ten. I tu jest czysto, więc pierwsze co to układamy tu. O. Nie widzicie, wiem. Dobra, znalazłam całkiem fajne miejsce na telefon. I właśnie tu jest taka cała stajnia na przestrzeń, nie? I teraz po prostu robimy ją. O głowie jeszcze raz będę pokazywać. Mój ulubiony kantarek z czarmisikami przyczepionymi. Potem jest taki chyba mój najmniej lubiany kantarek. Potem jest to moje ogłowie. Napierśnik i wodze czarne. Potem już będzie widać bardzo fajnie, bo tu jest na właśnie te, więc się tak przyglądam. Dobra, widać. Potem te. O. Ja w ogóle bardzo dużo mam sprzętów od Karmelka w ogóle. Od Karmelka właśnie mam bardzo dużo gratisów od niego. Nawet jak ten uwiąz, on był w gratisie. Tak. I moje ulubiony uwiąz, bo on jest taki ładny, różowiutki, jasny bardzo róż to jest. No i teraz przyszedł czas na kordea, czyli czarna, no i czerwona. O, pięknie.
I woda. Które tu na przykład powieszę. No. I teraz środek. Środek w ogóle tu zdejmę, bo muszę powsadzać tam. Tu derkę muszę wsadzić. O. Marcheweczka. I teraz już dół. Walnęłam się w głowę. Pięknie. I teraz tu. Ale to nie koniec, bo tu mam taką fajną myjkę. O. Tutaj czyszczę sobie koniki. Mam jeszcze takiego fajnego charmsa. O. Nie wiem, widać. O. No i tu mam rzeczy do czyszczenia. No, ale tu już nie muszę nic robić, bo... No i już. Stajnia posprzątana. Jest poukładanie, ładnie, ładnie poukładane. No. Tutaj iskierka. Ojej. Pisze mi ktoś. Jeszcze zobaczę co. Jednak nie pisze, bo usunął. <laughs> Patrzyłam, przyszło mi. No i no. Miałam dziś pojeździć, ale stwierdziłam, jednak nie. Może w pokoju sobie polążuję ją. No.
Dobrze, stwierdziłam, że ja ją polążuję. Tutaj jest już ubrana na lonże. Ma takie harmsiki. O. Ma kaczuszkę i lizaczka jako harmsiki. Jakoś tu kamerę wykombinuję, żeby fajna była. Wydaje mi się, że widać. Nawet widać dobrze. Widać Iskierkę chyba widać. Mam nadzieję, że widać, że... Czekajcie. O, czekajcie. Tu języczek jej wypadł. Małe nieporozumienie, bo jej jęzorek wypadł. No i zaczynamy. Aha, outfit. Mam brązowe tutaj wszystko. Więc na brązowo. Więc zaczynamy lonżować. Puszczę wam jakąś muzyczkę jeszcze, żeby nie było tak nudno.
Dobrze, mam nadzieję, że było słychać już. Więc ja bym mogła się już z wami pożegnać, dlatego że chciałam tylko poinformować kilka informacji. No i tyle. Więc posprzątałam stajnię, polonżowałam coś, więc mam nadzieję, że w ogóle muzykę było słychać, bo trudno było mi jakoś ustawić tak to. Więc bye bye!